Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wymienić i zresetować bęben w drukarce Brother D C P szesnaście dwadzieścia dwa W E.
W drukarkach laserowych Brother toner i bęben to dwa osobne elementy. Włączamy drukarkę. Unosimy moduł skanera do momentu zablokowania. Otwieramy górną pokrywę drukarki. Za widoczny uchwyt wyjmujemy zespół tonera i bębna. Przyciskamy zapadkę widoczną po prawej stronie bębna, co umożliwi wyjęcie tonera. Rozpakowujemy nowy bęben z opakowania. Zdejmujemy zabezpieczenia bębna. Zakładamy toner do nowego bębna. Zapadka zablokuje toner na właściwym miejscu. Zakładamy zespół tonera i bębna do drukarki. Zamykamy górną pokrywę drukarki. Opuszczamy moduł skanera. Przechodzimy do resetu bębna. Na panelu wybieramy kolejno menu, strzałka w dół do momentu pojawienia się komunikatu specyfikacja aparatu, OK, strzałka w dół do momentu pojawienia się komunikatu resetuj bęben, wciskamy i przytrzymujemy kilka sekund przycisk OK do momentu pojawienia się komunikatu reset. Strzałka w górę. Na wyświetlaczu pojawi się komunikat akceptacja. Możemy sprawdzić, czy reset przebiegł pomyślnie. Wciskamy kolejno menu, strzałka w dół do momentu pojawienia się komunikatu specyfikacja aparatu, OK, strzałka w dół do momentu pojawienia się komunikatu żywotność części, OK, strzałka w dół do momentu pojawienia się komunikatu bęben, OK, wymieniony bęben będzie miał sto procent.
Czekam na Wasze pytania w komentarzach. Zapraszam także do oglądania innych filmów instruktażowych na naszym kanale na YouTube oraz na stronę naszego sklepu drtusz kropka p l.